Co łączy m.in. rzymskie Koloseum, babilońską bramę Isztar, mezopotamski Zigurat i grecki Partenon? Są to wielce imponujące budowle. Taki właśnie tytuł nosi polska edycja gry World Wonders od Lucky Duck Games. W środku znajdziecie o wiele więcej miniatur z historycznymi obiektami z różnych kultur. Każdy z Was, jako przywódca starożytnej cywilizacji, będzie na własnej planszetce wznosić miasto złożone z tetrisowych kafelków i tytułowych budowli. Do gry zasiądziecie w składzie maksymalnie 5 graczy, a rozgrywka zajmie około godziny. W jaki sposób będziemy rozbudowywać nasze miasto i jakie warunki trzeba spełnić, aby wystawić te wszystkie monumenty? Ja jestem Sydonia i w tym materiale opowiem dokładnie o zasadach gry Wielce Imponujące Budowle. Zapraszam. Tak prezentuje się wyłożona cała zawartość pudełka. Mamy nasze monumenty, planszetki graczy, planszę główną, na której będą wyłożone kafelki, karty monumentów, karty celów, kafelki dróg, znaczniki wież, zasobów, znaczniki graczy i kilka jeszcze dodatkowych elementów. Teraz przygotuję rozgrywkę dla dwóch graczy, ale oczywiście z uwzględnieniem tego, co się zmienia, kiedy gramy w większym składzie osobowym. Szare karty używane są tylko i wyłącznie w trybie solo, więc w rozgrywce wieloosobowej można je odłożyć do pudełka. To, jak wygląda rozgrywka jednoosobowa, opowiem na końcu tego materiału. To jest plansza główna, na której należy wyłożyć wszystkie kafelki wskazanych kształtów na odpowiednie miejsce. Oczywiście wcześniej każdy z tych stosów należy dobrze przetasować. Tę wersję planszy stosujecie dla rozgrywki od 1 do 3 graczy. Jeżeli natomiast gracie w 4 osoby, to należy po lewej stronie dołączyć taką płytkę, która ma tutaj narysowane 4 ludziki i na niej położyć wszystkie kafelki tego kształtu, takie podłużne. Natomiast jeżeli gracie w 5 osób, to oprócz tej lewej przybudówki należy dołączyć jeszcze jedną płytkę tutaj po prawej stronie z kolejnym nowym typem kafelków. Więc tak wygląda przygotowanie planszy głównej dla 5 graczy. Tak dla 4 graczy, a tak dla graczy od 1 do 3. Następnie z każdego z tych stosów należy wyłożyć, odsłonić jeden kafelek. Następnie mamy takie dwa piedestały, większy i mniejszy, i w tej kolejności należy wyłożyć je na te pola. Tutaj duży piedestał, tutaj mały piedestał. I na końcu przygotowania planszy głównej znaczniki, pionki graczy trzeba ułożyć w losowej kolejności na torze kolejności. Gdzieś obok planszy głównej należy wyłożyć wieże oraz drogi z podziałem na drogi długie oraz krótkie. Można do tej wspólnej puli wyłożyć wszystkie te elementy albo tylko i wyłącznie część. I na początku każdej rundy, oprócz odsłonięcia kafelków, będziemy z tej wspólnej rezerwy dobierać konkretną liczbę wież i dróg i wykładać je właśnie pod tymi kafelkami. Wieżę zawsze wykładamy jedną, natomiast drogi w zależności od liczby graczy. W instrukcji mamy tabelkę, która nam mówi dokładnie, ile dróg, którego rodzaju musimy wyłożyć. I na dwie osoby przykładowo to jest jedna długa droga zawsze I jeden zestaw krótkich dróg. I tutaj ważna informacja, krótkie drogi zawsze występują w zestawie, który składa się z dwóch kafelków o wielkości 2 na 1 i jednego kafelka 1 na 1 i w takim właśnie zestawie będziemy mogli je dobierać. Obok planszy głównej kładziemy również żetony pożyczek. Następnie przysuwamy gdzieś w pobliże wszystkie monumenty, żeby mieć je pod ręką oraz dobieramy wszystkie karty monumentów, tasujemy całą talię i dociągamy trzy wierzchnie karty i kładziemy odkryte nad planszą główną i od razu ten budynek, ten monument kładziemy przy takiej karcie. Pozostałą talię w zakrytym stosie kładziemy obok tych kart, będziemy z niej potem dociągać. To jest wariant podstawowy. Możemy grać również wariant zaawansowany z kartami celów. Jeżeli taki wariant sobie wybieracie, to tasujecie karty celów i wykładacie trzy odkryte takie karty. Pozostałą talię można odłożyć do pudełka, bo nie będzie ona już używana. Mamy trzy cele na całą grę, które będą punktowały na koniec rozgrywki. Każdy gracz otrzymuje dwie plansze, planszę mapy oraz planszę zasobów. One są dwustronne i w rogu mają oznaczenie A lub B. Na stronie A mapy mamy jeziorko, natomiast po drugiej stronie, na stronie B jest rzeka. Jeżeli natomiast chodzi o planszę zasobów, to strona A i B różnią się długością toru populacji oraz tym, w jaki sposób rozmieszczone są symbole populacji na torach zasobów. Ważna rzecz jest taka, że każdy gracz daną planszę musi mieć ułożoną na tej samej stronie, czyli jeżeli wspólnie zadecydujemy, że mapę gramy na stronie A, to wszyscy gracze muszą mieć na stronie A. Jeżeli zadecydujemy, że planszę zasobów chcemy mieć na stronie B, to wszyscy gracze muszą mieć na stronie B. Te plansze mogą być na różnych stronach, to znaczy możemy grać mapę na stronie A, zasoby na B albo na odwrót. Może tak być, natomiast każdy gracz daną planszę musi mieć dokładnie na tej samej stronie. Każdy gracz otrzymuje również darmową pierwszą swoją długą drogę, którą wyłoży w pierwszym ruchu, zaczynając od chodnika, a także zestaw znaczników, czyli monety, populacje i zasoby, czyli to jest żywność, ceramika oraz narzędzia. I te znaczniki wykładamy na początku każdego toru, czyli na polu 0. I teraz zgodnie z ustaloną wcześniej kolejnością możemy zacząć rozgrywkę. I tak wygląda przygotowana gra do rozgrywki dwuosobowej. Gramy 10 rund, chyba że ktoś wcześniej dotrze znacznikiem populacji do ostatniego pola na torze, tego zaznaczonego na fioletowo, wtedy gra zakończy się wcześniej. Ogólny zamysł jest taki, że będziemy zabudowywać naszą planszę mapy kupowanymi elementami. W każdej rundzie mamy do dyspozycji określoną pulę monet, którą to będziemy wydawać na zakup dróg, wież, kafelków czy monumentów. Każdy z tych elementów ma swoje konkretne zasady wykładania na naszej mapie. Po tych 10 rundach lub kiedy ktoś dojdzie na koniec toru populacji, liczymy punkty. Kto ma tych punktów najwięcej, wygrywa rozgrywkę. Każda runda będzie składała się z kilku tur, które są wykonywane zgodnie z kolejnością ustawienia pionków graczy na tym torze. W trakcie gry mamy możliwość wpływania na zmianę tej kolejności, ale o tym za chwilę. Bazowo na początku rundy każdy gracz ma do dyspozycji 7 monet.
W swojej turze musimy zakupić dokładnie jeden element albo spasować. Na ściądze mamy rozpisane dokładnie te ceny. Piedestały kosztują jedną monetę, drogi niezależnie od wielkości również jedną monetę, natomiast wieża dwie monety. Te ceny podane są również na planszy głównej przy tych konkretnych elementach. Kafelki budynków mają różne koszta w zależności od wielkości i to jest napisane na rewersach tych kafelków, a także pod spodem przy tych stosach w formie takich kropek. Natomiast monumenty nie mają stałego kosztu, tylko wymagają wydania wszystkiego, co nam pozostało w danej rundzie, co jednocześnie będzie wiązało się z zakończeniem dla nas tej rundy. Gdy płacimy, musimy po prostu przesunąć znacznik monety o wskazaną wartość i oczywiście musimy dysponować daną kwotą, więc przykładowo chcę kupić ten kafelek, on kosztuje 3 monety, więc dobieram go i przesuwam monetę o 3 pola do przodu. Jeżeli nie stać nas na dany element, to musimy kupić taki, na który nas stać, albo po prostu spasować. Jeżeli dotrzemy monetą do pola z wartością 7, to automatycznie pasujemy. Jednak, jak widzicie, tor monet kończy się na dziewiątce, ponieważ w tej grze można zaciągnąć pożyczkę. Wiąże się to z dobraniem takiego żetonu, który zwiększa o 2 monety naszą pulę monet w tej konkretnej rundzie. Branie pożyczki jest akcją dodatkową, darmową, więc normalnie w naszej turze musimy też coś zakupić. Ważne jest to, że pożyczkę możemy zaciągnąć w dowolnym momencie swojej tury, ale zanim wydamy tych 7 bazowych monet, więc jeżeli jesteśmy już na siódemce, nie możemy zaciągnąć pożyczki. Możemy mieć tylko jedną wziętą pożyczkę na raz. Jeżeli chcemy kolejną, to najpierw musimy spłacić tę wcześniejszą. Spłata kosztuje 3 monety, a jeśli tego nie zrobimy przed końcem gry, stracimy 2 punkty. Po zakupie elementu oczywiście zabieramy go do siebie i ważne jest to, że nie uzupełniamy tego pustego miejsca, w którym on leżał, oprócz kart monumentów. Mówiąc krótko, wyłożona pula dróg, wieża oraz kafelki budynków są dostępne tylko na daną rundę i nowa pula pojawi się na koniec rundy, kiedy już wszyscy spasują i będziemy robić taką fazę porządkową. Natomiast karty monumentów są uzupełniane na bieżąco, czyli jak jakiś gracz kupi monument, to musimy dociągnąć wierzchnią kartę stali, tutaj wyłożyć, tak żeby zawsze 3 karty monumentów były dostępne. Oba piedestały, które kosztują po jednej monecie, służą do zmiany kolejności graczy na torze kolejności. Kto weźmie jako pierwszy ten duży piedestał, ma pewność, że w kolejnej rundzie będzie pierwszym graczem, a kto weźmie ten mały, będzie drugim graczem. Tej kolejności nie zmieniamy jednak od razu, będzie ona aktualizowana później przed startem kolejnej rundy, więc żeby zaznaczyć, kto kupił dany piedestał, po prostu podstawiamy taki piedestał pod pionek gracza. Przykładowo gracz czerwony kupuje sobie piedestał, płaci zatem jedną monetę na swoim torze i kupuje, akurat jest dostępny duży piedestał, więc go bierze i podkłada pod swój pionek.
Kafelki budynków, drogi, wieże i monumenty będziemy natychmiast po zakupie umieszczać na naszej mapie i każdy z nich ma ściśle określone zasady wystawiania. Kluczową częścią infrastruktury są drogi, bo bez nich trudno nam będzie budować jakiekolwiek budynki czy monumenty. Rozgrywkę zaczynamy z jedną długą drogą i musimy ją wyłożyć koniecznie w swoim pierwszym ruchu razem z obowiązkowo oczywiście zakupionym elementem. I ta startowa droga musi stykać się z chodnikiem, czyli z dolną częścią naszej planszetki. Nie może nachodzić na wodę, czyli w taki sposób nie położymy, ale możemy położyć tak, możemy położyć sobie tutaj, a możemy w taki sposób poziomy. Kolejne drogi już będziemy kupować za monetę. Drogę bez względu na jej wielkość, czyli czy to jest zestaw krótkich dróg, czy to jest długa droga, musimy wyłożyć na jeden z trzech sposobów. Pierwsza opcja to jest położenie drogi po sąsiedzku z inną drogą, tak żeby się stykały krawędziami, więc mogę na przykład wyłożyć tutaj albo wydłużyć sobie tę ścieżkę. Druga opcja to jest położenie drogi po sąsiedzku z chodnikiem, czyli z dolną częścią naszej planszetki. Mogę sobie tak położyć, o, na przykład tak, albo zacząć w ogóle tutaj budowę od prawej strony. Trzecia opcja to jest położenie drogi po sąsiedzku z wieżą, więc tak, żeby się po prostu z tą wieżą stykało, więc mogę na przykład tak, a możemy też przykrywać te ikonki, które są zasobami naturalnymi, więc tutaj w ten sposób również mogę wyłożyć. Jeżeli mamy zestaw krótkich dróg, to możemy je rozdzielić, oczywiście pod warunkiem, że każda część spełnia zasady dokładania. Więc na przykład ten zestaw krótkich dróg mogę sobie rozdzielić w taki sposób, że jedną część położę tutaj, jedną tutaj, a tą trzecią na przykład przy wieży. Kafelki długich dróg po drugiej stronie mają most, który pod względem wymogów sąsiadowania zachowuje się tak samo jak zwykła droga. Różnica jest taka, że mosty wykładamy nad polami wody, ale początek i koniec mostu musi być położony na zielonym polu lądu, czyli musimy sąsiadować z wieżą, inną drogą albo chodnikiem i musimy zacząć i skończyć na lądzie, czyli w taki sposób mogłabym wyłożyć. Wieże pełnią dwie funkcje. Po pierwsze, jak było przed chwilą mówione, można od nich wykładać drogi, a po drugie wieże przydadzą się przy wypełnianiu takich pustych luk wokół kafelków budynków, co będzie miało wpływ na punktowanie dzielnic na koniec gry. Wieża musi być koniecznie wyłożona sąsiadująco z jakimkolwiek elementem już wcześniej wystawionym na planszy, czyli wykładamy albo obok drogi, albo obok budynku, albo obok monumentu. Kafelki budynków, oprócz tego, że mają 6 różnych kształtów, występują w 5 kolorystycznych typach oznaczonych literami B, M, T, H i F. Są to pierwsze litery łacińskich nazw budynków. Po dobraniu kafelka budynku i oczywiście opłacenia jego kosztu, pierwsze co musimy zrobić, to jest zwiększenie produkcji. Na każdym takim kafelku mamy zaprezentowane ikony, które nam wskazują, na których torach zasobów musimy się obowiązkowo przesunąć.
I przesuwamy się o jedno pole w prawo za każdą widoczną ikonę, więc na tym przykładzie przesuwam się o jedno pole w prawo na torze zielonym, czyli na żywności, oraz o dwa pola na torze niebieskim, czyli na narzędziach. Kiedy znacznik zasobu zatrzyma się albo minie ten biały symbol, to jest symbol populacji, to wtedy przesuwamy się o tyle pól na torze populacji. Więc na tym przykładzie mój zielony znacznik zatrzymał się na populacji tutaj, niebieski minął, czyli to są dwa symbole, więc przesuwam się o dwa pola na torze populacji. Po produkcji kafelek budynku oczywiście układamy na naszej mapie i musi on spełniać przynajmniej jeden z dwóch warunków. Musi albo sąsiadować z drogą, przynajmniej fragmentem swojej krawędzi, nigdy na ukos, albo musi sąsiadować z innym kafelkiem budynku, ale koniecznie tego samego typu, czyli tego samego koloru, więc tego niebieskiego nie mogę położyć tak, żeby sąsiadował tylko i wyłącznie z czerwonym, ale mogę położyć go tutaj przy tym innym niebieskim. Kafelki budynków możemy sobie dowolnie obracać, możemy przykrywać nimi te symbole zasobów naturalnych, ale nigdy nie możemy nakładać ich na siebie, ani na drogę, ani inne elementy. Muszą się one mieścić w siatce i muszą być położone na lądzie, więc nigdy nie możemy zahaczyć nimi o wodę. Zostało teraz poopowiadanie o monumentach, którymi będziemy upiększać nasze miasto. Dobranie takiej karty wiąże się z dwiema rzeczami. Po pierwsze, wydajemy całą gotówkę, która nam w tej rundzie została. Nieważne, który monument bierzemy, zawsze wydajemy wszystkie monety, czyli przesuwamy ten znacznik na koniec toru. Tym samym dobranie monumentu kończy dla nas, tylko i wyłącznie dla nas rundę, bo jak już nie mamy gotówki, to nie możemy wykonywać żadnej innej akcji. Po drugie, żeby dobrać monument, musimy spełnić warunek jego umieszczenia, to jest ta informacja na dole karty. Jeżeli nie spełniamy tego warunku w momencie dobrania, to takiego monumentu po prostu nie możemy wziąć. Jeżeli już monument bierzemy, bierzemy kartę, bierzemy sam monument, będziemy go zaraz układać na mapie, a tutaj uzupełniamy rynek tak, żeby zawsze trzy karty były wyłożone. Także ważne jest takie wyczucie dobrego momentu na ten zakup, bo widzimy, jak wyglądają miasta naszych przeciwników i na jaki monument mogą się ewentualnie czaić. Także od nas zależy, czy jeszcze przeciągniemy naszą turę, kupując jakieś inne elementy, czy jednak już weźmiemy ten monument, zanim ktoś nam go podbierze. Oczywiście nie ma obowiązku kupowania monumentu w każdej rundzie, ale jeśli już kupujemy, to tylko jeden na rundę. Na kartach znajduje się kilka informacji. Punkty zwycięstwa to jest ten taki symbol pierścionka. Czasami są dwa pierścionki, czyli dwa punkty, ale zazwyczaj będzie to jeden. Na niektórych kartach mamy również symbole zasobów albo populacji. Wtedy jak bierzemy taką kartę z tym symbolem, to od razu przesuwamy się na odpowiednim torze do przodu. Następnie mamy rodzaj terenu, na którym musi zostać umieszczony ten monument, a pod spodem z jakimi elementami musi on sąsiadować. Większość monumentów będziemy wystawiać na lądzie, czyli na tych zielonych polach, ale są też takie karty, które mają konkretnie wskazane pole wody. Jeżeli jest taki symbol podwójny, zielono-niebieski, to znaczy, że to jest dowolny typ terenu, czyli albo lądowy, albo wodny. Na niektórych kartach mamy też gwiazdki, to jest taka przypominajka o tym, że dany monument ma pewne specjalne wymagania związane z wystawieniem na teren. I przykładowo Wielki Port w Kartaginie musi leżeć na co najmniej jednym polu wody. Pozostałe to mogą być dowolny typ terenu, ale co najmniej jedna woda tutaj musi być i niekoniecznie to musi być lewy górny róg. Ważne, żeby po prostu w tym układzie 3 na 3 co najmniej jedno pole było wodne, więc mogę ułożyć to w ten sposób. A przykładowo akwedukt ma gwiazdki po bokach, co oznacza, że musi się zaczynać i kończyć koniecznie na lądzie, a pomiędzy może być dowolny typ terenu, więc mogłabym ten akwedukt umieścić na przykład tutaj. Mamy też monumenty, które składają się z kilku części i musimy wyłożyć je wszystkie naraz. Taka przerywana linia oznacza, że te elementy, te części muszą ze sobą sąsiadować w dowolnej formie, poziomo albo pionowo, przykładowo w ten sposób. W przypadku moai i obelisków musimy wyłożyć je tak, aby pomiędzy nimi było pole odstępu, ale nie muszą one być ułożone w jednej linii, mogą też być w takiej zakrzywionej, przykładowo w ten sposób. Rodzaj terenu to jest jedna sprawa, drugą, którą trzeba spełnić przy wystawianiu monumentu, to jest wymóg sąsiadowania ze wskazanymi na dole karty elementami. Zobaczcie to na przykładach. Po dobraniu ziguratu przesuwamy się o jedno pole na torze populacji, dostaniemy na koniec gry jeden punkt i zigurat zajmuje tylko i wyłącznie pole lądu o wielkości 3 na 3 i musi stykać się z tymi trzema elementami, czyli z drogą dowolnej wielkości, z biblioteką i ze świątynią, więc jak umieszczę go tutaj, to wszystkie te warunki zostaną spełnione, bo styka się zarówno z tą drogą, z biblioteką tutaj i z położoną tutaj świątynią. Są też takie monumenty jak Machu Picchu, które muszą sąsiadować z dwoma kafelkami tego samego rodzaju. Na koniec gry dostaniemy 2 punkty i wiemy, że Machu Picchu musi leżeć tylko i wyłącznie na lądzie, więc w tym miejscu jak położę, wszystkie te warunki są spełnione, bo sąsiaduje z dwoma kafelkami gospodarstw. W wymogach sąsiadowania może też pojawić się taki symbol, który oznacza po prostu wodę, więc Angkor Wat musi leżeć na lądzie i sąsiadować z wodą oraz ze świątynią, więc to miejsce będzie idealne. Wśród symboli sąsiadowania pojawiają się również zasoby naturalne, przykładowo teatr musi sąsiadować z takimi właśnie zasobami oraz z mieszkaniem. Wymóg terenu wodnego już wcześniej widzieliście, a tutaj jest kolejny przykład takiego obiektu, czyli latarnia morska na Faros, która oprócz tego, że musi na co najmniej jednym polu wodnym stać, to musi jednocześnie sąsiadować z drogą oraz z biblioteką, więc mogę ją przykładowo wyłożyć tutaj.
W przypadku monumentu, który składa się z kilku części, to każda z nich z osobna nie musi spełniać tego warunku. Ważne, żeby monument jako całość sąsiadował z tymi wskazanymi na karcie elementami, więc na przykładzie muru chińskiego musi on sąsiadować z zasobami naturalnymi, z drogą oraz z mieszkaniem, więc mogę tę część wyłożyć tutaj, sąsiaduje z zasobami oraz z drogą. Trzeba jeszcze dołączyć do tego mieszkanie, więc jak położę tutaj, to już ten warunek zostanie spełniony. I ostatnia część całej konstrukcji, byleby sąsiadowała z pozostałymi częściami, więc mogę wyłożyć na przykład tak. Po wydaniu całej gotówki, albo gdy nie chcemy lub nie możemy już nic kupić, robimy pas i w tej rundzie nasze tury są pomijane. Gdy wszyscy gracze spasują, runda się kończy i przechodzimy do takiej fazy porządkowej, która przygotuje nas do następnej rundy. Uzupełniamy pulę dróg i wież zgodnie z liczbą graczy. Tych, które nie zostały kupione w poprzedniej rundzie, nie trzeba odrzucać, wystarczy po prostu dołożyć to, czego brakuje, więc dla rozgrywki dwuosobowej to jest jedna długa droga, jeden zestaw krótkich dróg i jedna wieża. Natomiast wszystkie niekupione kafelki budynków odrzucamy całkowicie z gry i wykładamy nowe po jednym z każdego stosu. Każdy gracz cofa też znacznik złota na pole 0, więc w nowej rundzie będzie miał znowu 7 monet do wydania, natomiast pozostałe znaczniki zostają bez zmian. Pozostaje teraz ustalenie kolejności graczy na nową rundę i tutaj patrzymy na zakupione piedestały. Jeżeli ktoś kupił duży piedestał, przesuwany jest na pierwsze miejsce toru kolejności i będzie pierwszym graczem. Jeżeli ktoś kupił mały piedestał, będzie drugim graczem. Same piedestały wracają na swoje pierwotne miejsce, znowu są dostępne do kupienia. Może się oczywiście zdarzyć tak, że tylko jeden piedestał zostanie zakupiony albo żaden. Jak wtedy ustalić kolejność graczy wśród tych, którzy nie kupili tego elementu? Wtedy patrzymy na tor populacji. Kto jest na nim najmniej rozwinięty, czyli jest najbliżej początku toru, to będzie wykonywał swoją akcję szybciej. Jeżeli dwójka graczy ma ten sam poziom populacji, wtedy patrzymy na liczbę posiadanych monumentów. Kto ma ich mniej, to będzie bliżej początku toru kolejności, czyli będzie wykonywał swoją akcję szybciej. Jeżeli wciąż jest remis, to zachowujemy kolejność z poprzedniej rundy, oczywiście wśród tych remisujących graczy. Po rozegraniu 10 rund albo po zakończeniu rundy, w której ktoś dotarł do ostatniego pola toru populacji, czyli na to pole fioletowe, gra się kończy i przechodzimy do liczenia punktów z kilku źródeł. Do liczenia punktów wystarczy użyć planszy głównej, gdzie po ściągnięciu elementów i odwróceniu na drugą stronę mamy tor punktacji. Punkty sumujemy z planszy zasobu, z mapy, z kart monumentów oraz ewentualnie z żetonu pożyczki. Z planszy zasobu patrzymy, gdzie dotarliśmy na torze populacji I dostajemy jeden punkt za każdy pierścionek, który minęliśmy znacznikiem populacji albo na którym się zatrzymaliśmy, więc na tym przykładzie są to 2 punkty. Następnie patrzymy na tory tych trzech zasobów i doliczamy wartość najmniej rozwiniętego zasobu, więc na tym przykładzie są to narzędzia, znacznik narzędzi leży na ósemce, czyli to jest 8 punktów. Pozostałe dwa zasoby się nie wliczają, także warto jest tutaj równomiernie się rozwijać. Otrzymujemy również punkty za monumenty, czyli każdy pierścionek na karcie monumentu to jest po prostu jeden punkt. Jeżeli mamy żeton pożyczki, musimy sobie 2 punkty odjąć. I jeszcze została mapa, tutaj dwie rzeczy punktują. Po pierwsze zasoby naturalne, czyli te narysowane na planszy symbole. Jeden punkt za każdy taki niezakryty symbol, pod warunkiem, że sąsiaduje z dowolnym wyłożonym elementem. Czyli jeżeli mamy tutaj takie wyodrębnione, niesąsiadujące z niczym zasoby naturalne, to one punktów nie przynoszą. I na końcu jeszcze dzielnice. Dzielnica to jest kafelek budynku, który jest otoczony z każdej strony. I to nieważne, czy to będzie krawędź planszy, czy to będzie droga, monument, czy to będzie woda, wieża, czy inny kafelek budynku. Jeżeli z każdej strony jest czymś otoczony, to dostajemy jeden punkt za taką dzielnicę, czyli za taki kafelek. Więc ten mi tutaj nie zapunktuje, ale tak ten jest otoczony z każdej strony, bo może być też woda jako granica, może być zasoby, mogą być wieża i tak dalej. Tutaj jest jeden punkt, tutaj jest kolejny punkcik. To nie jest otoczone, ale ten jest otoczony na pewno i ten również, i ten tutaj na dole również, więc jeden punkt za każdą taką dzielnicę. Sumujemy te wszystkie punkty, kto ma tych punktów najwięcej, wygrywa rozgrywkę. W przypadku remisu wygrywa osoba z tych remisujących, która ma więcej kart monumentów. Jeżeli gramy wariant zaawansowany, czyli z kartami celów, to oczywiście na końcu gry doliczamy także punkty z tychże kart. Karty działają na takiej zasadzie, że będziemy o nie rywalizować, kto lepiej spełni dane zadanie. Gracz, który wykona je najlepiej, otrzyma 3 punkty. Gracz, który będzie drugi, 1 punkt. Jeżeli jest remis na pierwszym miejscu, to sumujemy punkty z pierwszego i drugiego miejsca i rozdzielamy pomiędzy tymi remisującymi, zaokrąglając w górę i wtedy drugiego miejsca nie ma. Jeżeli jest remis na drugim miejscu, to wszyscy ci remisujący otrzymają 1 punkt. I tutaj macie przykłady tych kart. Mamy na przykład zbudowanie najdłuższej drogi bez rozwidleń, albo największe rozwinięcie danego zasobu, albo posiadanie najwięcej budynków danego rodzaju, albo najwięcej budynków sąsiadujących ze sobą danego rodzaju. Tych kart celów jest o wiele więcej, jest ich 15. Do każdej rozgrywki, jak wiecie już z setupu, wchodzą 3. Do rozgrywki solo używamy dodatkowej talii kart, która symuluje ruchy automy. Automa nie potrzebuje żadnych plansz, nie musimy ich rozdawać. Wszystko będzie się działo za pomocą tej talii. Przy użyciu kart będzie odrzucać nam kafelki budynków oraz monumenty. Różnice w przygotowaniu rozgrywki w stosunku do gry wieloosobowej są niewielkie. Nie używamy tutaj kart celów, a także piedestałów, można je odłożyć. Nie będziemy rywalizować o kolejność, ponieważ automa zawsze robi akcję jako pierwsza w rundzie.
Dodatkowo mamy tylko dwie karty monumentów wyłożone zamiast trzech, natomiast drogi szykujemy tak jak dla rozgrywki dwuosobowej, czyli jedna długa droga, jeden zestaw krótkich dróg oraz jedna wieża. Naszym celem jest zdobyć więcej punktów od automy. Gramy standardowo 10 rund albo do momentu dotarcia na ostatnie pole toru populacji. Automa zawsze rozpoczyna rundę, odsłaniamy wtedy w jej turze wierzchnią kartę i będziemy ją rozpatrywać. Karty dzielą się na trzy sekcje albo na dwie sekcje i zawsze musimy rozpatrywać od góry do dołu do momentu, kiedy automa coś zabierze. Jeżeli danego elementu nie będzie, to po prostu przechodzimy do kolejnej sekcji i sprawdzamy, czy on jest dostępny i automa będzie nam go podbierać, czyli tak naprawdę będziemy go odrzucać z gry. Więc na tym przykładzie mamy kafelek takiego kształtu, kwadratowy. Jeżeli jest dostępny na rynku, to po prostu automa go zabiera, czyli wyrzucamy go całkowicie i już reszty rzeczy z tej karty nie rozpatrujemy. Jeżeli tego kafelka by nie było, to patrzymy dalej, czy jest ten kształt kafelka. Załóżmy, że jest, no to wtedy automa go wyrzuca i również ta karta nie jest dalej rozpatrywana. Ale jeżeli by i tego kształtu nie było, to patrzymy na kolejną sekcję i tutaj akurat jest monument. Jeżeli strzałka jest po prawej stronie, to znaczy, że automa odrzuci kartę leżącą po prawej stronie. Jeżeli byłaby tutaj po lewej stronie, no to znaczy, że kartę monumentu leżącą po lewej stronie. Jeśli dociągniemy taką kartę, oznacza to, że musimy wziąć wszystkie dotychczas zagrane karty automy i przetasować z pozostałą częścią talii, a następnie jedną kartę ponownie dociągnąć i ją po prostu rozpatrzyć. Na koniec gry swoje punkty podliczamy tak samo jak w rozgrywce wieloosobowej, zaś punkty automy zależnie od wybranego poziomu. Jeżeli gramy na łatwym poziomie, to po prostu dodajemy wartości wszystkich naszych zasobów, czyli tych trzech zasobów. Więc tutaj na przykładzie byłoby, że automa dostaje 25 punktów. Jeżeli wybierzemy poziom trudny, to oprócz sumy wszystkich zasobów doliczamy również punkty z kart monumentów, które automa nam podebrała. Gra przemyca też trochę wiedzy o tych imponujących budowlach, ponieważ na końcu instrukcji znajdziecie kilka o nich ciekawostek. Do gry podstawowej możecie od razu dołączyć dodatek Mundo. Znajduje się w nim 9 monumentów oraz tytułowe karty Mundo. Z dodatkiem możecie grać na dwa sposoby. Albo po prostu dołączyć wszystkie nowe monumenty do tych z gry podstawowej, albo użyć ich razem z kartami Mundo, które wprowadzają nowy sposób punktowania. Na kartach Mundo oprócz znanych już Wam wymogów terenu oraz sąsiadowania pojawia się cel. Otrzymacie za niego dodatkowe punkty, a ich wysokość będzie zależała od tego, jak bardzo ten cel został spełniony. I to wszystko w temacie zasad wielkich, imponujących budowli. Dziękując Wam za wysłuchanie, życzę przyjemnych rozgrywek. Do następnego, cześć!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie www.planszowenewsy.pl, bo z nami wiesz, co jest grane.